Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam Was w kolejnym odcinku, który zaczynamy w samochodzie, bo i będzie troszkę przygodowo. Aby dostać się do miejsca, w którym będziemy fotografowali, musimy pokonać drogę na przełęcz Colle del Sommeiller. Jest to droga dosyć mocno zamknięta przez cały rok. Tutaj wjeżdżamy na dwa tysiące, prawie dziewięćset dziewięćdziesiąt, chyba pięć metrów, czyli prawie trzy tysiące. I tu śnieg leży czasem do początku lipca. My jesteśmy tu na początku lipca, droga została otwarta pierwszego lipca i my, kochani, planujemy dzisiaj wjechać na sam szczyt. Mam nadzieję, że nam się to uda. Mamy przed sobą osiemnaście kilometrów drogi, którą będziemy prze-, przejeżdżali w większości, przypuszczam, na jedynce. Może czasem wrzucimy dwójkę. Cały czas mamy szuter, cały czas mamy duże dziury po drodze. Trzeba jechać powoli, ostrożnie, uważać, żeby nic nie urwać w samochodzie, co też co chwila są takie bardzo duże dziury w poprzek, które odprowadzają wodę, żeby ta droga się nie niszczyła. Ale widoki na samej górze, które zobaczycie w tym odcinku, naprawdę będą zapierały dech w piersiach. Uwierzcie mi, naprawdę będą zapierały dech w piersiach. Jedziemy prawie na trzy tysiące. Sama przełęcz jest magiczna, ja już tu kiedyś byłem, wjeżdżałem na nią, także teraz pokonuję ją swoim fotowanem. Wcześniej jeździłem tu wypożyczonym samochodem, także wiecie, jak to jest z wypożyczonym, człowiek mniej uważa. Swojego tak nie chce zepsuć. I zobaczymy. Widzimy się za chwilę na szczycie, a w międzyczasie pokażę Wam troszkę ujęć, jak jedziemy na górę. My przejechaliśmy już kilka <laughs> kilometrów pierwszych tej drogi. Na razie stanęliśmy sobie na takim miejscu, zrobili sobie tutaj po drodze takie piknikowe miejsce, gdzie mamy też jakąś informację o tym rejonie. Mamy wodę pitną. My chwilkę robimy odpoczynku, chcemy, żeby też silnik sobie odpoczął. Ja też muszę chwilę odpocząć, bo naprawdę na tej drodze trzeba cały czas oczy skupiać na tym, co się dzieje na tym szutrze, bo po pierwsze mamy ostre kamienie, które mogą przebić nam oponę, a druga rzecz, co chwila są takie dosyć spore doły, przy których przejechanie powyżej dziesięciu kilometrów powoduje, że cały samochód wszystko lata. Także <laughs> doświadczyłem tego na własnym przykładzie, także teraz uważam. I zobaczcie, te szczyty za mną, które są, to są po trzy i pół tysiąca. My jeszcze jedziemy tam do końca doliny i potem skręcamy w tamtą stronę i wjeżdżamy na przełęcz. Także jeszcze przed nami kilkanaście kilometrów, a sama końcówka, mam nadzieję, że uda mi się ją nagrać z drona, bo jest rewelacyjna. Zobaczycie, po prostu petarda.
It was always on fire, our house, our dream. We were dancing on a wire, reckless it seemed. We found holes in these walls, we liked what we saw. Seems so strong until it falls, the final straw. Oh, I never felt like this before. Oh, when I was trapped, you showed an open door. It was always on fire, our house, our dreams. We were dancing on a wire, reckless it seemed. We found holes in these walls, we liked what we saw. Seems so strong until it falls, the final straw. Oh, I never felt like this before. Oh, when I was trapped, you showed an open door.
No i niestety, kochani, nie udało się wjechać na tą przełęcz, na samą górę. Tak też przypuszczałem, że tak może się to skończyć, chociaż miałem nadzieję, bo ostatnie lata są coraz cieplejsze. Kiedyś jak tu wjeżdżałem, kiedyś to było już pewnie pięć, dziesięć lat temu może, to wtedy wiedziałem, że tu tak naprawdę cała droga jest przejezdna pod koniec lipca dopiero. Liczyłem, że te, przez te cieplejsze lata da się dojechać, ale niestety ostatnie kilka zakrętów są zasypane. Zaraz Wam pokażę ujęcie z drona, także niestety teraz musimy się zastanowić, co będziemy robić dalej, czy tu zostaniemy, czy zjedziemy sobie niżej i no nie wiem, na razie musimy sobie zastanowić się, co robimy dalej. Zobaczymy.
No dobra, kochani, skoro nie możemy wjechać na szczyt, mówi się trudno, zostało jeszcze jeden przecinek dziewięć kilometra drogą i tam ja polatałem sobie dronem, są faktycznie dwa takie miejsca, które totalnie blokują drogę. No nic, mówi się trudno, prześpimy się w tym miejscu przy śniegu, który jeszcze, zobaczcie, zalega fajnie. Tutaj mamy rzeczkę taką lodowatą, która słodzi nam cydr i oranginę. To sobie będziemy mogli spożyć do kolacji. Teraz delektujemy się pięknym tu widokiem zachodu słońca w tą stronę. Już na zachód słońca ja niestety nigdzie się nie zdążę wybrać, bo już jest późno. Ten zachód słońca właśnie trwa, nie ma co się pieklić. Teraz potrzebuję odpocząć. Dwie i pół godziny tu wjeżdżaliśmy. Był totalny hardcore. Był hardcore, ale widoczki, traska, naprawdę jest wyzwanie. Warto tu wjechać. Idziemy sobie teraz zjeść kolację, a po kolacji chwilkę sobie odpoczniemy i rano wstaniemy koło czwartej, żeby wejść na górę, na przełęcz, zobaczyć, jak będzie wyglądał wschód słońca. Do zobaczenia, kochani, o wschodzie słońca. Zobaczcie, jaki front burzowy jest na naszej wysokości. Jesteśmy już na ponad trzech tysiącach. Z początku myśleliśmy, że coś błyska tam, a się okazało, że burza jest poniżej nas. Mega. Ale zero słuchu. Nic nie słychać jej. Tylko błyska. Ale wygląda to obłędnie, kochani. No to prawdziwe. Dzień dobry, kochani. Weszliśmy na miejsce, które sobie upatrzyłem, na którym byłem z dziesięć lat temu. Przepiękne takie wysunięta skała, z której mamy mega widok. Zobaczcie na dolinkę. Już po francuskiej stronie, my wchodziliśmy od strony włoskiej. Tam mamy ten front burzowy, który wam pokazywałem przed chwilą.
Tam jest daleko przełęcz, z której startowaliśmy tu, znaczy do przełęczy też musieliśmy dojść. Po tej drodze normalnie dałoby się tam dojechać gdzieś pod koniec lipca, w drugiej połowie. No i takie, zobaczcie, piękne widoki. I powoli za chwilkę będzie wschodzić słońce. O, jest ślicznie, naprawdę. Jest ślicznie. Nie wiem, czy uda mi się odpalić drona. Jeśli tak, bo <laughs> ten dron, który kupiłem, ma podobno napisane było w specyfikacji, że lata do trzech tysięcy metrów, a tu jest, z tego co widzę, ponad trzy tysiące metrów, także może być problem, ale jeśli uda mi się, to zobaczycie, jakie tu jest urwisko, na jakiej skale my fajnej stoimy. Dobra, szukam sobie jakiegoś kadru do zrobienia. Ja doszedłem, kochani, do takiej grani, zobaczcie, za mną cała ta dolinka. Fajnie tu mamy warstwy, troszkę mgiełki w tle, kilka warstw gór i jeszcze piękne, kolorowe niebo przed wschodem słońca. Ślicznie to wygląda. Chodźcie, pokażę wam kadr, który teraz szybko skomponowałem. A kadr, kochani, prezentuje się tak, jak widzicie teraz na moim wyświetlaczu. Mamy kawałek pięknej doliny w dole. Troszkę tu mamy płynącą rzekę, która też fajnie wciąga oko w górę kadru. I potem fajnie, zobaczcie, po ukosie. Włączmy aparat jeszcze, bo się wyłączył. Potem dalej, zobaczcie, po ukosie mamy fajnie ten szczyt wchodzący, wciągający nasze oko do tych warstw mgieł. Dalej, zobaczcie, też fajnie z dwóch stron schodzą się szczyty. I jeszcze dalej, jeszcze jedna warstwa szczytów i te piękne, kolorowe niebo. Ślicznie. Ja sobie wyostrzam, zobaczcie, w tym miejscu F dziesięć, I S O sto oczywiście i wychodzi nam tu jedna czwarta. Naciskamy pięć sekund opóźnienia i robimy zdjęcie. Ja zszedłem jeszcze troszkę niżej na urwisko, tak totalnie, zobaczcie. Tutaj już naprawdę jest przepaść kilkaset metrów w dół, dosłownie metr przede mną. Wierzę, że te skały się nie skruszą. No ale ustawiłem sobie kadr szeroki na dosłownie siedemnastu milimetrach. Chcę złapać całą tą dolinkę.
What do I believe? What makes me feel it to write you this song? Two hours a day, five months in a year. Oh, I loved you too long. You keep blowing me out, I Keep holding you in. I keep asking myself, oh, why do you still hurt? Why do you still hurt?
A kadr, zobaczcie, wygląda tak. U dołu mamy takie lodowe jeziorko, troszkę śniegu i fajnie to nam wciąga też oko w górę. Więcej mogło być rzeczy w tym dolnym mm, prawym rogu, no ale tutaj dużo rzeczy nie ma. Może w postprodukcji troszkę wyciągniemy taką małą rzeczkę, która tu się wije przez całą tą dolinkę do góry. No i dalej mamy dwa piękne szczyty po bokach i kilka warstw. Zobaczcie, tych gór i po drodze jeszcze mamy inwersję chmurki, także to fajnie może wyglądać. Ja, zobaczcie sobie, teraz robię bracketing trzech ekspozycji co jeden E V, jedna dziesiąta F dziesięć. Ustawiam sobie ostrość na tych górach w tle i seryjka, powinno być pięknie. A no dobra, kochani, ja sobie troszkę polatałem dronem, zrobiłem sobie ten pierwszy kadr, który widzieliście, węższy, potem zrobiłem ten szerszy kadr na siedemnastu milimetrach sobie drugim obiektywem. Teraz z powrotem wróciłem do Samyanga trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt i kadruję sobie taki kadr na trzydziestu pięciu milimetrach mniej więcej. Widzimy przepięknie tą dolinkę, te warstwy, jeszcze mamy fajnie kolorki na niebie i dodatkowo pięknie są te inwersje w tle. Dodaje to naprawdę tak mega klimatu do tego wszystkiego. Teraz też ustawiłem sobie bracketing trzy zdjęcia co jeden E V, ponieważ chcę jak najwięcej mieć detali w tych dolinkach. Chcę potem w razie co, bo nie wiadomo, czy będę potrzebował oczywiście tego bracketingu, ale chcę w razie co mieć zapas, e, trochę tonalny, żeby w tych cieniach, jeśli będę potrzebował z dolinki troszkę powyciągać coś, to żebym miał mniej szumu. Chociaż przypuszczam, że w tym aparacie spokojnie dalibyśmy radę na jednym zdjęciu. Także bracketing trzech ekspozycji. Na razie mam, e, jedną trzydziestą na F dziesięć I S O sto bazową ekspozycję do tego zdjęcia. I chodźcie, pokażę Wam teraz ten kadr. Teraz oczywiście widzicie widok z kamerki, ale postarałem się mniej więcej skadrować tak, jak ja to widzę. Czyli mamy tutaj tą rzeczkę, która delikatnie nas wprowadza w kadr. W tym miejscu mamy troszkę śniegu, też to dodaje klimatu, pokazuje, wiecie, tą chłód tego klimatu całego. Tu jeszcze mamy jakieś takie małe plamki śniegu. Dalej zobaczcie, mamy jeden szczyt, z drugiej strony szczyt, potem mamy tą inwersję piękną, no i dalej mamy następną warstwę, zobaczcie, gór i jeszcze potem w tle jeszcze trzecią warstwę. Także wygląda to naprawdę zjawiskowo. Teraz za chwilkę powinno już być, e, wschód słońca. Ono będzie wschodzić z boku, tutaj z tej strony, także może potem pojawić się jakieś fajne tam światełka jeszcze w tle. Ja sobie, tak jak Wam mówiłem, robię bracketing trzech ekspozycji i zobaczcie.
Przepięknie. Ja w międzyczasie, kochani, zrobiłem sobie jeszcze parę zdjęć telefonem i pomyślałem, tak kadrując telefonem, że fajnie to by wyglądał też pionowy może kadr, może by dało się zrobić normalnie pionowy, albo ewentualnie go potem przyciąć troszkę góry, dołu, bo mamy dużo tego nieba niebiesko-kolorowego. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać finalnie, ale zobaczcie, jaki kadr teraz mam. Kadr wygląda, zobaczcie, tak. Od dołu pięknie ta rzeczka, jedna, druga wprowadza nasze oko, wciąga do kadru. Potem mamy tą inwersję, no i te niezliczone warstwy gór. Fajnie to wygląda. Jeśli kamera trochę się trzęsie, to sorki, ale ręce mi się trzęsą i zimna, <laughs> bo jest trochę chłodno, a no nic, już chcę porobić jeszcze trochę te zdjęcia i wtedy się będę rozgrzewał. Trzeba się skupić na fotografii na razie, ale myślę, że ten kadr też będzie całkiem fajnie wyglądał. Jak widać, Słowik już założył i rękawiczki, jeszcze puchóweczkę, żeby się nie wychładzać jeszcze bardziej. Fotografuję sobie nadal tą dolinkę, trzydzieści pięć milimetrów około, ale mamy tam front burzowy, który ten za mną, co widzicie, który troszkę zasłania słońce i myślałem, że to słońce mi troszkę spenetruje po wschodzie tą dolinkę z boku, że będą jakieś fajne promienie, jakieś fajne światło się pojawi, ale niestety ten front burzowy nam zasłania słońce i obawiam się, że jak ono już wzejdzie za to, ten cały front, to będzie za ostre, już nie będzie tego klimatu, a po drugie też z czasem powoli nam ucieka ta inwersja z dolinek, także nie będzie to już aż tak spektakularnie wyglądało. Na razie jeszcze czekam, podziwiamy te widoki i co? Czekamy, zobaczymy, co nam wyjdzie z tego. Chyba, kochani, będziemy musieli kończyć te zdjęcia, bo zobaczcie, robi się coraz, coraz jaśniej, a nadal to słońce jest zasłonięte przez ten front burzowy. On był dosyć wysoki, dosyć obszerny, także nim to słońce wzejdzie, to już naprawdę będzie bardzo, bardzo jasne i będzie bardzo ostre to słońce, bo już teraz jesteśmy czterdzieści pięć minut po wschodzie słońca, czyli ta złota godzina, przysłowiowa złota godzina nam minęła, niestety. I w tej dolince już powoli te mgiełki też się rozchodzą, temperatura się podnosi, także chwila, moment i one całkiem znikną i ten cały klimat, który tu był, też nam zniknie i te kolory, które były gdzieś w tle, też nam na niebie już znikają. Także myślę, że na tym nasze zdjęcia się zakończą, ale zostańcie jeszcze kawałek, pokażę Wam, jak jeszcze po drodze ta przełęcz wygląda. W ogóle, żeby tu dojść na ten czubek, to musieliśmy iść, zobaczcie, tak jak Wiktor idzie, po takich płytach, skałach.
Nie jest łatwo. Nie ma tutaj żadnego szlaku. Jeszcze jak jest tu środek lata, czyli koniec lipca, początek sierpnia, to gdzieś tam ludzie wydeptują tą ścieżkę, ale tak jak my teraz jesteśmy, to nikt tu nie chodzi. Musieliśmy przechodzić przez kawałek takiego śniegu. No i chodzimy po takich płytach, kamieniach leżących sobie luźno. Też trzeba mieć uwagę na to, gdzie się właśnie stawia stopy, żeby nie skręcić kostki. Stamtąd, kochani, przybywamy tutaj z tych skałek na końcu. I zobaczcie, tu mamy taki grzbiet fajny. I w tą stronę właśnie idziemy. Gdzieś musimy się przedostać. Tam, jak widzicie, jest taki malutki domek na końcu. Takie schronienie, w którym można się tu na przełęczy fajnie przespać. Ja ostatnio, jak tu byłem, tej, tego domku nie było. Ale ten domek za chwilę Wam też pokażę. Jakbyście tu przyjechali właśnie, to możecie nawet tak jak my dojść sobie i przespać się na szczycie w tym domku, a potem dopiero pofotografować. Zobaczcie, kochani, tam gdzieś byliśmy na tym końcu. Tutaj nie widać tej całej przepaści, bo tu i tak jest większa półka, tam jeszcze jest w dół. A teraz znaleźliśmy sobie jeszcze nowe przejście. Z prawej strony przejdziemy teraz jeziorko. Wcześniej szliśmy naokoło. Tam troszkę było więcej, trzeba było więcej po śniegu iść. Tu myślę, że będzie tyci krócej i może nawet jakoś lepiej. Zobaczymy. Idziemy. No i cały czas trzeba patrzeć pod nogi, bo zobaczcie, chodzimy po prostu po skałach. Wyszukujemy sobie sami ścieżkę, tu nie ma szlaku. Także trzeba bardzo bacznie patrzeć pod nogi, bo to chwila, moment i można sobie skręcić kostkę albo jeszcze złamać nogę. Wtedy dopiero był problem. Na koniec mamy taki kawałek po śniegu, ale nie jest trudny. Śnieg jeszcze jest dobrze zmrożony po nocy. Całkiem dobrze się idzie. Tam kawałek dalej mamy już jeziorko, ale w tym miejscu jest po prostu śnieg, a pod spodem skały, także nie ma jakiegoś ryzyka większego. Teraz jeszcze idziemy zobaczyć to schronisko, jak jest w środku, jakie tam są warunki. Zobaczymy.
Wchodzimy teraz, kochani, do Bivacco Colle del Sommeiller. Mamy wejście, zobaczcie, tu mamy fajną szybę, przez którą można podziwiać te piękne widoki na jezioro. No jest bajecznie, naprawdę, przespać się tu. No jest bajka, zobaczcie, mamy drzwi, wejście. Wchodzimy, wszystko jest nowe, piękne. Tu jest też jest trochę informacji. Zobaczcie, trochę jakichś starych nart. Wejdźmy sobie do tego pierwszego pokoju. Zobaczcie, mamy stół. Można sobie zjeść śniadanko przy stole. Mamy też jakieś, zobaczcie, przybory ludzie zostawili. Jakiś gaz, jest jakieś winko, troszkę jakiś zupek, jakby ktoś potrzebował, pierwsza pomoc. No i dalej mamy piękne zdjęcia, troszkę nart, naprawdę ślicznie zrobione. Zobaczcie, tu mamy pokoik. Śliczny pokoik, w którym jest, o, kilka łóżek, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć miejsc tutaj jest dla dziesięć, dla dziesięciu osób. I dalej mamy chyba jeszcze jeden pokoik dla też dziesięciu osób. Tak, dokładnie taki sam pokoik. Tu się mniej osób zmieści, pokój jest trochę mniejszy. Bardzo fajnie, bardzo naprawdę fajnie. No i tu już mamy dodatkowe wyjście, ale tym razem ono jest zamknięte z tej strony. Także musimy odwrócić się i pójść do jadalni, zjeść sobie śniadanko. Oczywiście z pięknym widokiem na jeziorko. No dobrze, kochani, my dzisiaj na śniadanko kabanosiki i butelka wody, także nie ma jakichś luksusów. No jest jeszcze batonik do tego, jakiś witaminy A. Troszkę złapiemy energii, delikatnie się zrelaksujemy tutaj, trochę ogrzejemy w tym Bivaccio, a potem zbieramy się już w drogę do samochodu. No i czeka nas kilkanaście kilometrów zjazdu tą kiepską drogą na jedynce w dół. Także to też będzie wyzwanie dla mojej nogi i dla oczu, które muszą ciągle być wpatrzone w drogę. Także dzięki, kochani, wielkie za obejrzenie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i polecajcie kanał innym fotografom. Jeśli chcecie zobaczyć inne moje wyprawy, to zapraszam do tej playlisty. Tu znajdziecie wszystkie moje fotograficzne wyprawy. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!